Ladoga Trophy, dzień trzeci, podsumowanie. Bardzo ciężki dzień. Mieliśmy na ten dzień przewidziany 24-godzinny limit czasowy, który na początku sobie trochę żartowaliśmy, że to organizator gdzieś tutaj nas chce postraszyć, jednak okazało się, że to prawda. Powiem szczerze, że jeszcze tak ciężkiego dnia nie mieliśmy w swojej karierze przeprawowej. Pierwszy odcinek 75 km specjalny zajął nam 10 godzin. To jest średnia 7,5 km na godzinę, to jest szybki marsz. To można sobie wyobrazić, co się tam działo. Dywany, kożuchy, błoto, błoto, jeszcze raz błoto. Gęste lasy, musieliśmy się przebijać, łamać. Nieraz słyszeliśmy piły motorowe uczestników, którzy piłowali sobie drogę. No mieliśmy awarię godzinną, urwał nam się przewód, weszła gałąź pod samochód, urwał się przewód od silnika sprzęgłowego. Musiałem rozebrać hamulce z tyłu, poskładaliśmy to do kupy, to zabrało nam z tych 10 godzin około godziny. Później krótki serwis techniczny, wybuchły nam jeszcze po drodze rozwiązanie amortyzatorów, także z powrotem wróciliśmy do Foxa, wyrzuciliśmy poduszki z tyłu i no i ostatni odcinek 30 km, droga pijanego drwala, to jest ten wczorajszy odcinek drugi, równie ciężki, znowu błoto, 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 jeszcze raz błoto. Aż mieliśmy tego błota już kompletnie dość, bo czasami byliśmy po szyję. Ale udało się go przejechać. Na końcu złapaliśmy 10 km przed metą kapcia. Musieliśmy przekładać przód z tyłem, żeby była możliwość jazdy. To też nam zajęło kolejne 40 minut. Ale ogólnie około 15 godzin. Pokonanie wczorajszego trzeciego dnia zajęło nam około 15 godzin i naprawdę nie było łatwo. Także można użyć określenia, że to była prawdziwa wojna.